Anabolic beat.
Jestem Justyna, muzykoterapii czas się zaczyna. Jestem Justyna, muzykoterapii czas się zaczyna. Jeśli jesteś smutny i czujesz się źle, przyjdź tutaj, odpocznij, zrelaksuj się. Porzuć na chwilę troski i zmartwienia, zrób sobie przerwę, to sztuka istnienia. Książki, kartkówki, sprawdziany, ważna sprawa. Do odpoczynku wszyscy mają prawa. Na koniec tygodnia bilans zrób. Przeskanuj swoje ciało od stóp do głów. Zapytaj siebie, czy jest okej. Koledzy, koleżanki niech wiedzą też, że wszyscy są ważni i ja, i ty. Nie tylko obowiązki, ale też sny, marzenia, tęsknoty i radość chwil. Muzyka, uczucia, nasz szkolny chill. Teraz jest ten czas, teraz jest ten czas, święto wolności, muzykoterapii czas. Jestem Justyna, muzykoterapii czas się zaczyna. Jestem Justyna, muzykoterapii czas się zaczyna.